Siemanko, ja jestem kaktus, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj nie wiem, co się wydarzyło, ale jest ich tutaj dużo. Co? Tabliczki. Dobra. Cześć, nie wiem, kim jesteś, ale świat opanowały zombie. Zaraz się do ciebie dobiorą. Lepiej wejdź ze skrzynki w bronie i pamiętaj. I je pokonaj. Pamiętaj, nie możesz zginąć. Dobra. Ło kurde, co jest? No to wygląda na, na jakiegoś shotguna, U S P, dobra, jakieś bloki, digle, M K. Ale że nawet kałach jest? A W P K. Dobra, to wygląda na mocniejszą snajpę. Ale że R P G mamy? Halo? Bierzemy. Nabojem. No to wygląda jak naboje, nie? Bierzemy chyba. Dobra. Spróbuję przeładować R P G. Nie możemy. Rakieta. O! Dobra. Pyk. O kurde. Mamy wszystko przeładowane? Dobra, mamy. O, mamy na, nawet górę. O kurde. Chwila, ja wam to przyciszę, bo jest trochę za głośno. <clears throat> Wrogie stworzenie, nie wiem, dwadzieścia sześć procent. Co jest grane? Dobra. Chyba potrzebujemy rakiety. O! Ale wywaliło. Co jest? Dobra, shotgun widzimy jest mega mocny. Przeładujmy to. Czy jak chwila mi się wydaje, czy U S P podpala? U S P podpala. Blok podpala. O, digielek też podpala. Dobra, czyli wychodzi na to, że pistolety podpalają. O! Zobaczmy tą snajpę mocno. O kurcze. No mocne to. Mocne to, ale pompa chyba najlepsza. O kurde! Shift mi się puścił. O masz. Szybko. Dobra. Z tego co wiem, to te rakiety są naprawdę super mocne. Więc lepiej nie stosować ich, jak jesteśmy blisko. Chyba w ogóle, bo został ostatni.
No to wygląda na to, że przeżyliśmy. Chwila. Pompa. No. I tak się właśnie bierze bloki. Jeszcze trzeba by do naszego bunkru wejść. Chwila, potrzebujemy bloki. Okej, mamy bloki. Ale że kilofy są teraz useless i w ogóle wszystko. Tak. Dobra, tak, tak. Tak, tak, dobra. To niszczymy. No to chyba robimy sobie jeszcze drugą falę, bo to ma trzy minuty, nie? Dobra. Druga fala. Nie no, niech, niech się jeszcze porespią, bo będzie za łatwo. Tyle chyba wystarczy. Okej. Ej, spróbujmy to. R P G. Kurde, boję się, że się wysadzę. O kurde! Co to było? Ja to ich prawie wszystkich wywaliłem. Jak one przyjdą później, to będzie problem mały. Dobra, pyk, pyk. Co jest? Bunkier sobie podpaliłem, halo. Kurde, czyli tak tego nie zrobię. O, ale tak to zrobię. Chwila, co? A, skończyła mi się amunicja do pistoli, co jest? No nie. A, wyczerpałem już podpalające. Kurde. No to widzowie, czekamy na noc, aż będzie kolejna fala, nie? No i teraz robimy cięcie i widzimy ja się, jak będzie kolejna fala. No i dobra, widzowie, jesteśmy już po cięciu. O kurde. No to nieźle. No to nieźle. Ale my już mamy na to sposób. To, ale spróbujemy ich zjarać. Spalamy. Będziemy ich palić.
Dobra. Trafiłem? No trochę się tam podpaliło. Dobra, nie ma co. Lecimy tym. Pyk. A nie to. Pyk. Dobra. Nie zgiń. A. Czy zginąłem? Chwila. O kurde, gdzie ja jestem? Dobra. Widzowie, widzimy się, jak coś z tym zrobię, okej? No to cięcie. Dobra, widzowie, coś z tym zrobię mi. Co? Chwila. Wait. High Explosive C cztery. Ej, chwila. Wiem, co możemy zrobić. Dobra, widzowie, plan jest taki. Ja walę to C cztery tutaj i spadam na wieżę. Pyk. Na ile? piętnaście, nie? Dobra, spadamy. Szybciej. Zaraz wywali! Dobra. Wywaliło. Widzowie, mam pomysł. Mam bardzo głupi pomysł. Niech mnie dogonią, odpalam to na dwie sekundy i spadam stąd jak najdalej. Dobra! Kurde, to nie działa. No i znowu nie żyjemy. Widzimy się, jak coś z tym zrobię, nie? Dobra, widzowie, coś z tym zrobiłem. Chyba mi się udało. Dlaczego to było odpalone? Wyłączamy to. Aha. Okej. Mm, trochę ostrożnie bym to wysadził. Chyba znowu tą wieżą tak zrobiłem. Dobra, let's go. Są na tym. Ale że dźwięki z C S a tu są? Szybciej. To zaraz walnie. Dobra, walnęło. Zabrało mi trochę H P, ale mam nadzieję, że ich tam wywaliło to w powietrze. Dobra, C cztery O P. Widzowie, głupi pomysł V dwa. Tym razem splantuję to na pięć sekund. Wyjdź.
Dobra! Udało się. Let's go. Snajpa, masz zooma? A, czyli nie. Ale żakacz? Ej, mam pomysł. Głupi pomysł V trzy. Wejdą za jakieś trzy sekundy. Spadamy! Let's go! Ej, z pompy. Co zrobił kurczak? Dobra, widzowie, chyba się udało. Chwila, wioska. Widzowie, to może jeszcze na koniec steroryzujemy wioskę. Dobra. Okej, widzowie. Ja zrobię coś, co prawdopodobnie wywali mi Minecrafta. Ale na tym modzie jest coś jeszcze. Tylko muszę sobie czat odpalić i wziąć coś z Creative'a. Game Mode Creative. O. Atomic C cztery Bomb. Okej. To szczerze, jak to walnie, to będzie po wiosce. Mod Resourcer? Co to było ten mod Resourcer? Okej, nie wiem nawet, co zrobiłem. To może pod dzwonem. Walimy atomika. Dobra, widzowie. Jeszcze speeda sobie dajmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięćdziesiąt. Okej, to jest dobry speed na ucieczkę taką. Okej, widzowie. Pyk. No ile można to splantować? Na dziesięć? Uciekamy. Będzie po wiosce. Dostałem efekt nuklearny. Co? Aha. E.
No, jest tak, jak myślałem. Co? To wywaliło bedrocka? Halo? Czy to powinno wywalać bedrocka nawet? Widzowie. To jest za mocne. O, i takie coś się robi. No spoko, spoko. Ej, jak to wywala bedrock, no to lecimy naszą bazę wywalić w powietrze. Dobra. Jest splantowane, będę... Dobra, odpalamy. Będę miał lagi. O kurde! Co jest? Ty, ja myślałem, że to do mnie aż doleci. Ale są lagi, ale są lagi, ja nie mogę. No i co, po naszej bazie chyba. No, po bazie. Jak nic. Jak nic, mamy po bazie. Widzowie, to może jeszcze na koniec sobie Minecrafta skraszujemy. No to crash! Dobra, będzie crash. Odpaliłem tam cztery, cztery niuki tam odpaliłem. Będzie crash jak nic. Cztery atomowe tam odpaliłem. Dobra, jest jeden F P S. Tak myślę. Jakie lagi. Co się... E, halo? Okej, są lagi, ale nie wywaliłem Minecrafta. Co jest? Halo? Aż nawet Minecrafta mi nie wywaliło? No to może jeszcze jedną taką bombkę odpalimy. Dobra, jest jeden F P S. Dobra, gdzie, gdzie ja to postawiłem? Tutaj. Dobra, chyba w to wszedłem. Na sekundę. Wywala! Okej.
Dobra, widzowie, teraz są takie lagi, o, no już mi... A, pog. Widzowie, to są już takie lagi, że tutaj się no nic nie zrobi. No więc co? To by chyba było na tyle, tylko... Ale że nie zacząłem sobie tym nagrywania. Dobra, no to ja byłem Kaktus, siema.